Podaj, podaj.
Dobra.
Ale do mnie.
Znasz mojego cela.
Masz. Aj, prawie. Ja też mam nie za dobrego. O, widzisz, pa, patrz, patrz, wsad.
O, no udało się.
Ty, czerwony!
Co chcesz?
Pamiętasz, co ostatnio było? Za chłopaków.
Nie, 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 proszę, nie. A, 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 a.
Halo, policjo?
dziewięćset jedenaście, operator numer trzydzieści jeden, w czym mogę pomóc?
E, Na boisku został, został zadźgany jeden, jeden człowiek.
Co się dokładnie stało? Proszę opisać sytuację.
E, Z zaułka wybiegł kry- jakiś, jakiś zamaskowany człowiek z y, nożem.
Okej, y, czy na miejscu był tylko ten właśnie napastnik, pan i pański kolega, czy ktoś jeszcze tam był?
E, Byliśmy tylko my.
Dobrze, już wysyłam jednostki policji oraz y, ambulans. Proszę zostać na miejscu, policja przyjedzie, spisze zeznania.
Dobrze.
Dobra, widzowie, więc dostaliśmy zgłoszenie y, z Dawidem. Dzisiaj będziemy detektywami. Y, no i dostaliśmy właśnie zgłoszenie o jakimś ataku napastnika. Y, ataku nożownika na boisku koszykówki. I jak widzicie, już nasze jednostki tutaj są dwie i ambulans. Zaraz się dowiemy, co dokładnie się tutaj wydarzyło.
Detektywi Jakub i Dawid, co tu się stało?
Ogólnie witam. Y, Dostałem zgłoszenie, że tu y, został napadnięty nożem ten oto obywatel. Niestety próbowałem go uratować, ale nic z tego.
Ile ciosów?
No, no dużo został klatkę piersiową i, i serce przebite też. Nie da się uratować. Trzy razy, dwa razy w klatkę piersiową i jedno w serce. Nie dało się uratować. Jest to po prostu trup.
Dobra, czy są jacyś świadkowie tutaj? Tutaj lub coś?
Był, jest tam jeden. Jego kolega, jak wiem. Skąd się dowiedziałem.
Dobrze.
Dobra, panowie, mm, problem mamy w tym, że poszkodowany nie ma przy sobie żadnych dokumentów, więc potem nie, zinde- nie zidentyfikujemy jego tożsamości. Yy, jedyne, co ma przy sobie, to telefon.
Może coś z telefonu weźmiemy. Jakiś dan albo coś.
Mm. Też można znaleźć, czekaj, wezmę go. Yy, Założyłem rękawiczki sobie.
Dobra, to my, my, się, my, się nim, my się nim zajmiemy, zabezpieczcie miejsce zdarzenia i mamy jakichś świadków?
Znaczy, dobra.
Był, jest tam jeden. Jego kolega, jak wiem. Y, Mówiłem panu, że tam jest jeden.
Świadek jest jeden.
A, jest.
Właśnie tam rozmawia z funkcjonariuszem już od nas.
Dobra, no to tam spiszcie zeznania niego, my zaraz z nim porozmawiamy.
Y, I jeszcze będę tu potrzebny, czy mogę jechać?
Okej.
Nie, medyk może się jechać, jesteś wolny, dzięki.
O, dobra, to biorę sprzęt.
Próbowałeś co mogłeś i tyle.
Do widzenia.
Dobra, no to co, Dawid, bierzemy się za niego, nie?
Wiemy na pewno, że dostał trzy razy w klatkę piersiową nożem, więc robił to precyzyjnie napastnik. Yy, co tutaj jeszcze? No, grali w piłkę, bo raczej są tutaj trzy piłki lub dwie.
Nie, ale trzeba, mamy, mamy tu gdzieś w okolicy jakieś kamery może?
Właśnie jest za tobą kamera. Ja ją dopiero zauważyłem. Więc
Dobra, no to nie, no to, no to będzie po prostu trzeba znaleźć właściciela tego budynku i po prostu będzie trzeba ściągnąć taśmę, yy, czy może coś zarejestrowała, co tu się wydarzyło.
Halo?
powinna.
Dobra, no to ro- rozejrzmy się jeszcze tutaj wokół, może coś jeszcze, jakieś ślady znajdziemy.
Yy,
Może znajdziemy narzędzie zbrodni, czyli właśnie ten nóż, więc rozejrzmy się.
dobra. Dobra.
Może wiesz co, może Dawid, może powinniśmy poszukać właśnie tutaj poza boiskiem, gdzieś może w tych uliczkach, może coś znajdziemy.
Dobra. Właśnie uliczki to są dobrą ucieczką dla napastnika.
Masz coś?
Nie.
Ty, czekaj, bo patrz, ej, nie wiem, czy to nie przeoczyłeś, ale patrz, w tym miejscu tutaj są jakieś takie pojedyncze ślady krwi.
No.
Możliwe, że jak, e, wydaje mi się, że jak właśnie tutaj napastnik uciekał, to może z noża mu kapnęła ta krew. Mm, trzeba tutaj, e, weź tutaj postaw ten marker dowodowy. E, no, to tutaj mamy właśnie jakieś ślady krwi, widzę, że tam się ciągną, więc musiał tędy uciekać.
Dobra.
E, trzeba po prostu dać pod badanie mm, tą krew i sprawdzić, czy należy do Denata.
Tak. Tylko pytanie, tylko pytanie jest kolejne ważne, czy on uciekł na piechotę, czy samochodem?
Dobra.
To jest też ważne pytanie.
Jeżeli znaleźliśmy tutaj właśnie krew w ulicy, to wydaje mi się, że uciekał na piechotę. Zobaczymy jeszcze, co pokaże e, nagranie z kamery. Może było go widać jego twarz i sprawa będzie krótka, to zaraz się dowiemy.
Mm.
Może zapytajmy się tego tam, który był z nim. Jego kolegi.
No, to chodź. Przy, przesłuchamy świadka.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Detektywi Jakub i Dawid, czy był pan wtedy, kiedy tutaj to się stało?
Ja tak byłem.
Co tutaj się wydarzyło?
Grałem, sobie, grałem z nim w kosza. Nagle z zaułka wyszedł szedł jakiś zamaskowany facet. Podszedł, coś tam mówił chyba, że na dzielnicę jego weszli i, za, i wbił nóż.
A z, ma, zna pan jego y, opis, jak on wyglądał?
No tak coś mniej więcej pamiętam.
No to niech pan powie, jak on mniej więcej wyglądał.
Czarna kominiarka, jakaś biała koszulka i czarna bluza i czarne spodnie.
A czy pan widział, że jechał samochodem lub uciekł na piechotę?
Właśnie e, wychodził z tamtej uliczki, chyba odjechał jakimś vanem.
Mm, A pamięta jaki pan, y, pamięta jaki pan miał kolor tego samochodu?
Chyba szary albo biały.
Mm, A widział pan rejestrację?
E, nie, ale na kamerze powinno być.
Dobrze. Zna pan, zna pan tego swojego kolegę długo?
No nie jakoś długo, ale znaliśmy się.
A coś mówił, że jakieś ma problemy?
Nie, nic nie mówił.
Może z kimś miał na pieńku, ktoś go na przykład straszył, jakieś zastraszenia, pogróżki i tak dalej.
No chyba tak.
Z jakimś gangiem, mafią, coś?
No właśnie pamiętam, że chyba ta osoba, która, która przyszła do niego, to coś mówiła, że na jego teren i coś z chłopakami.
No okej, dobra, to jest, mm, wydaje mi się, to jest przydatna informacja, to dziękujemy. Tutaj daję panu moją wizytówkę. E, że, proszę nie wyjeżdżać z miasta, jeżeli coś panu się przypomni, no to proszę o skontaktowanie się ze mną.
Dobrze.
No, jest pan wolny.
Dobrze.
Dobra.
Ale panie, ja chcę tam wyjść. Ja chcę sobie pograć w kosza. Ty co się ląpisz?
Ale trochę,
Wyjechać ten łeb.
Proszę pana, jak, jak się pan odnosi? Detektyw Jakub, proszę się stąd odsunąć.
trochę grzeczniej.
Chuj tą twoją oznakę jebaną.
Kolego, trochę grzeczniej, bo będę musiał cię stąd ja wyprowadzić.
Grzecznie to do swojej matki możesz gadać.
Dobrze, odwróć się do mnie plecami.
No już się boję, kurwa.
Odwróć się do mnie plecami.
Ja idę.
Dobra, spokój, spokój.
Ty się uspokój.
Już.
Nie, myślę, że y, masz okularki, to jest, że jesteś fajny.
Grzeczniej trochę.
Ty grzeczniej.
A poza tym czemu, a poza tym czemu pan nosi kominiarkę?
Bo noszę i gównem się do tego.
Czemu pan jest zamaskowany? Tak.
Zabierz.
Gównem się do tego.
Dobra, weź, weź pana, weź pana tutaj, yy, weź pana tutaj zakuj za przeszukaj ten, za próbę i weź pana przeszukaj i sprawdź dowód osobisty, a my się
Zapraszam.
Dobra, ręce.
z Dawidem cofniemy tutaj.
Ej, Dawid.
No.
Ogólnie dostałem y, to nagranie z tej kamery właśnie tam z miejsca zdarzenia. Y, mam tutaj, mam tutaj na tablecie, weź spójrz.
Mm. Dobra.
No i tutaj jak widzisz, to mamy nagranie, czysto widać, jak jakiś właśnie gościu wbiega na y, boisko, mm, bierze ten nóż i właśnie go tam dźga trzy razy, tak jak tu widać, i tamten napastnik również uciekł w tą uliczkę, gdzie znaleźliśmy tą krew.
Mm.
E, Równie, e, no i również dostaliśmy wyniki, e, również dostaliśmy wyniki tego mm, badania krwi i to należy do Denata, więc to było z narzędzi, narzędzia zbrodni.
No. Dobra.
A, i jeszcze, aha, i jeszcze co dostałem informację od mundurowych, to to, że przeszukali y, teren wokół i gdzieś tam za budynkiem na, w krzakach znaleźli właśnie ten nóż y, z tym, z tamtym, więc pewnie uciekał i wyrzucił gdzieś.
Mm.
Więc mamy też narzędzie zbrodni.
Dobra. Tylko pytanie, czy, czy widzieliśmy, czy są te ślady opon samochodów, czy on uciekał piechotą?
Nie, uciekał u- na, na, na tym by było, nie jesteśmy pewni, ale z tego, co było widać na kamerach, no to właśnie uciekał y, w tą uliczkę, czyli może miał tam za uliczką samochód, ale tego już nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Inne na kamery z miasta nic nie, nie zarejestrowały.
A jest jeszcze wydłużone na trochę ta, to nagranie, czy tylko tyle?
Nie, tylko tyle mamy niestety, później już y, od razu widać na nagraniu, jak przyjeżdża właśnie karetka pogotowia oraz właśnie my. No i właśnie jeszcze sprawdziłem, e, wiem e, w jaki sposób możemy wpaść na trop na podejrzanego właśnie. E, niedaleko jubilera, tam dokładnie za jubilerem jest sklep z narzędziami. Dowiedziałem się, że ostatnio e, były wykupione tylko trzy e, takie noże, które właśnie mundurowi znaleźli, więc może tam pojedziemy i się spytamy, czy może nagranie z kamery chwyciło tego kupującego, albo czy właściwie, właściwie sprzedawca, yy, czy sprzedawca może widział twarz tego, tego, więc może to nas coś doprowadzi.
No dobra.
Dobra, no to ja zgłoszę nam, że tam właśnie jedziemy i dawaj, z, yy, ogarnij nam samochód.
Dobra.
Dobra, już mamy ranek po nocy, yy, w której właśnie znaleźliśmy ciało, więc podjeżdżamy i dowiemy się coś może na temat od sprzedawcy, co Dawid?
No.
No dobra. Weź, może rozejrzmy się, czy tu są jakieś kamery.
Dobra.
Nie widać nic, no ale dobra, może w środku mają. Dobra, ty gadasz?
Yy, ty gadaj.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Detektywi Jakub i Dawid. Y, Przyszliśmy w sprawie y, morderstwa. Chcielibyśmy się spytać, y, bo dowiedzieliśmy się, że w ostatnim czasie sprzedano tutaj w tym sklepie trzy noże. Tutaj panu pokazuję o właśnie taki. E,
No, no dziś miałem tu fakturę, że y, bo na fakturę kupował te trzy noże, no i gdzieś mam.
mm, Tak, tak, tak. To, po, to, ja, to ja bym poprosił tutaj właśnie te y, tutaj e, dokumenty osób, y, które po prostu kupiły to narzędzie, wszystkich tych trzech. Mm, Bylibyśmy wdzięczni.
Nie ma problemu, ja zaraz przyjdę.
Dobra.
Mm.
Mm, Co myślisz, Dawid?
Nie wiem, ale widziałem jakiś biały lub szary van z tego, co mówił tamten jego kolega.
Ale nie, to nie ma co, może to wiesz, zwykłe wyładowanie y, tych towarów.
Może, może i tak.
Nie ma co tutaj, nie ma co się, ja się rozejrzę przy tym. Czy nie ma tu jakichś...
Y, mam.
Da, to Dawid, weź tam od pana.
O, dobra, ja zabiorę tą fakturę.
Proszę, proszę. Y,
Dobra, dziękuję.
I tam, i tam
Ja tutaj, zau- ja tutaj zauważyłem właśnie w rogu kamerę tutaj skierowaną na kasę. Czy kamera działa?
yy, bym musiał zobaczyć, bo niestety ale ta kamera taka, no tak się psuje.
Dobrze, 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 to proszę.
Bym musiał zobaczyć monitoring, a jak będzie działać, to yy, ściągnę monitoring na, na kasetę i wam dam.
Dobrze, to proszę, niech pan sprawdzi właśnie, niech pan sprawdzi monitoring. Tak, no to proszę nam wysłać, y, jak te trzy osoby kupowały, każdą, każde nagranie nam proszę wysłać. Tutaj moja wizytówka, jeżeli panu by się coś przypomniało, proszę dzwonić.
Dobrze.
No to dziękujemy i życzymy miłego dnia.
Mm, Do widzenia i miłego dnia.
Do widze- do widzenia. Dobra, no to myślę, że może jak doślą to nagranie, jeżeli już jakiekolwiek wezmą, no to może to będzie właśnie jakiś trop. Dobra, no to wracamy, myślę, na ten, na komendę.
Mm.
Dawid,
No, co tam?
słuchaj, ogólnie dostaliśmy e, te trzy nagrania od tych, e, od tego sprzedawcy w sklepie z narzędziami. E, I tam właśnie s- prze- przejrzeliśmy z ekipą właśnie te trzy nagrania i tutaj właśnie ci, o patrz, pokażę ci to nagranie.
No.
Siema, koleś.
Yy, Dzień dobry. Yy, Co mogę podać panu?
Jeden razy nóż na wynos.
Nóż jeden. Yy, Dobrze, to, b- to będzie dwieście dolarów.
Proszę bardzo.
Dobrze. To nie, niech pan poczeka, zaraz y, przyjdę. W worku.
Dobra.
Proszę.
Dzięki. Jak coś, to mnie tu nie było.
Mm.
Okej, do widzenia.
Pokaż.
No, no to tutaj właśnie się zgadza dokładnie e, rysopis przedstawiony przez świadka oraz ta bluza się zgadza i mamy jego twarz. E, więc mm, i go zidentyfikowaliśmy już.
Mhm.
Nazywa się Iwan Wachol, e, no i mamy już jego adres, więc co, jedziemy tam pod jego adres, co nie?
No.
Myślę, jak będzie w domu, to go od razu zgarniamy i myślę, że będzie można zamykać sprawę.
Dobra.
Co planujesz zrobić? Co się robi dzisiaj po robocie?
No co no, imprezować.
Dobra, no to ja zgłaszam y, do centrali, a ty idź po samochód.
Dobra.
Dobra, ogólnie to przeglądałem sobie jeszcze raz to nagranie, co dostaliśmy wcześniej e, od tego sprzedawcy, co byliśmy rano.
No.
E, I tam zauważyłem, że właśnie na tym nagraniu, gdzie kupował napastnik nóż podejrzany, no to właśnie był tym vanem, mm, który był dzisiaj rano, na który zwróciłeś uwagę, więc miałeś, no, mieliśmy go pod nosem.
Aha. Zajebiście.
No, dobra. To dawaj teraz ty do niego gadaj. Ja zadzwonię do drzwi.
O, kto o tej godzinie do mnie? O, dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, detektyw Dawid Jakub.
Dzień dobry, o co chodzi?
Czy pan jest bratem Iw- pana Iwana Wachola?
E, no tak.
Yy, proszę dać dowód osobisty.
E, dobrze, dobrze, proszę.
No to sprawdź, sprawdź pana.
Dobra.
E,
Mm, czy wie pan, gdzie znajduje się pański brat w tym momencie? Jest może w domu?
W sensie, no, w domu go nie ma, ale on sobie tam, y, z, kol- tam z jakimś tam kolegą się buja często. Ja tam z nimi nie utrzymuję kontaktu. Y, w, jak mam pan dzielnicy z domkami, housing, no to tam właśnie y, jest taki bunkier w krzakach, taka skrytka, piwniczka. Mm, no i on sobie tam właśnie lubi przy, mm, przez, no, przesiadywać.
No, okej, okej. Mm, E, czy jakiś e, pański brat z- zdawał się być jakiś agresywny albo jakieś takie przejawy, no, jakieś takie agresywne?
I on, on zawsze taki był tam, no, ja nigdy tam się z nim nie trzymałem zbytnio, bo zawsze taki nadpobudliwy, agresywny do każdego.
Dobrze, no to dziękujemy za informację. E,
Dobrze. Tutaj daję dokumenty.
I okej, okej.
No to dziękujemy i życzymy miłego poranka.
No, no, no.
Do widzenia.
No, to, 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 to do widzenia. Dobra, biorę coś. No i pusta lodówka, trzeba jechać na zakupy.
No właśnie mu mówił ten jego brat, że gdzieś o, zderzył się z lampą gościu. <laughs> No, no to właśnie gdzieś tutaj mówił, że gdzieś tutaj właśnie, o, widzisz tam daleko? Są jakieś, są jakieś dwa pojazdy na tym.
No, widzę.
Może warto się temu przyjrzeć, może to jest gdzieś tutaj. Dobra, to ja nas zgłoszę na radiu. Ewentualnie wezwę wsparcie. Sprawdzę tablicę.
Sprawdź.
Dobra, ogólnie te tablice się zgadzają z tym napastnikiem, więc on musi tutaj być. I tutaj jest jakiś samochód. Yy, nie wiem, te, tego gościa nie znamy.
Dobra.
Rozejrzyjmy się. O, tam widzę, widzisz? Za krzakami jest jakiś włas.
No, jest, jest, jest.
Drewniany, dobra, dawaj. Oni tam mogą być, więc jak coś to w gotowości.
Mm.
Dobra, gotowy?
Ta.
Dobra, wchodzimy. Policja, ręce do góry!
E, już, już.
Co, co się dzieje? Co się dzieje?
E, poddaję się, poddaję się.
Policja, re, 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 ręce do góry, ręce do góry.
Co jest?
Co, co się dzieje?
Na kolana. Raz.
E,
We dwójkę na kolana.
Na kolana, raz.
już.
Osłaniaj mnie.
Ale o co, o, o co chodzi?
Kuj.
Ale o co chodzi? O co chodzi?
Zakuwam pana, zakuwam pana.
Ja nie chciał.
Co, co ty zrobiłeś, że nas...
E, ja nie chciał. Ja nie wiedział.
Ty... Czy, co ty zrobiłeś, że nas biorą?
E,
No, dobra.
Kuję. Kuję.
ale, ale, ale za co?
Jest pan zatrzymany pod zarzutem morderstwa yy, z zimną krwią
To nie tak, to nie tak.
Co ty zrobiłeś?
Ale ja nie chciał. Ja nie chciał, ja nie wiedział. To wcale nie lepszy, to wczoraj bank okradłeś.
oraz,
E, a ja nie chciał.
Co ty zrobiłeś?
oraz, oraz ucieczka z miejsca zdarzenia.
Jezu.
Ma pan,
Ale to nie tak.
Kamery mówią co innego.
mają państwo prawo zachować milczenie.
I...
Wszystko, co powiecie, może być użyte i będzie użyte przeciwko wam w sądzie.
Iwan, co ty zrobiłeś?
Macie również prawo do adwokata. Jeżeli was nie stać, jeden będzie wam przyznany. Czy rozumiecie wasze prawa?
Iwan, co ty zrobiłeś? Ja pierdolę.
Nie.
Dobrze, zapra- zapraszamy panów.
Ale ja za co?
Idziemy, idziemy, idziemy.
A za co ja?
Jak to tak, proszę pana?
Zęby ci wyłamię.
No, no, no więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie.
Selfie robimy.
Tutaj są widzowie, którzy wystąpili w dzisiejszym odcinku.
Au.
Jeżeli chcecie występować w tego typu odcinkach, no to zapraszamy na Discorda, link w opisie. Subskrybujcie, subskrybujcie, lajkujcie po więcej.
Zapraszamy.
No i co?
Subuj kanał.
No, no to...
Czerwony przycisk subskrypcji musi być wciśnięty.
No więc dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
Nie!
Siemano!
Nie!